I witam wszystkich, z tej strony Niko. Zapraszam na kolejny e, Let's Play. Tym razem będzie to Wiedźmin, część pierwsza. E, miałem małą przerwę od nagrywania. Zwyczajnie brakło mi czasu e, przez pracę i inne zajęcia. Mm, zagramy sobie tym razem w Wiedźmina. Będzie to przejście na ślepo. Co prawda e, chwilkę pograłem przed chwilą, żeby sprawdzić, czy się wszystko nagrywa e, i jak się to wszystko nagrywa. Mm, wysypała mi się też raz gra przed chwilą, więc mam nadzieję, e, że teraz będzie to troszeczkę stabilniejsze. No i jak możecie zauważyć, e, mamy obraz rozciągnięty, nie mamy już kwadratu. E, no monitora nie zmieniłem, ale e, postanowiłem spróbować nagrać to wszystko w oknie, przez co e, obraz mam troszeczkę mniejszy. E, no ale mam nadzieję, że wam będzie wygodniej oglądać to e, na tubie. No i cóż, mam nadzieję, że nie obciąży to za bardzo mojego kompa. No i nie przedłużając dalej, zaczniemy sobie nową grę podstawową na średnim poziomie trudności. No i niech się dzieje. No, do dzieła.
Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Grafika jest nieco już przestarzała, natomiast yy, nadal potrafi cieszyć. Yy, w grze tego typu grafika zresztą nie jest najważniejsza, a historia, jaką opowiada. A tutaj, nie powiem, da się wciągnąć mimo wszystko, mimo, mimo takiej grafiki i bardzo kijowemu systemowi walki i poruszania się ogólnie. Da się w tę grę wciągnąć w, przy odrobinie wprawy sterowania.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
To jest jedna z tych gier, gdzie jest pełno dialogów, więc no bardzo często po prostu będę milczał. Znowu. No ale cóż.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
Dajmy e, twórcom gry popisać się ich kunsztem. O, odwali tutaj kawał niezłej roboty, to trzeba przyznać. Gra potrafi być ładna mimo przestarzałej grafiki. No cóż.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
A jak zwykle zwiastun.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Zwiastun niedobrych czasów.
A to był chyba Jarosław Boberek. Przed chwilą.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół.
Widzę lekkie spowolnienia.
Znam ten ruch. Piruet, zasłona, cięcie.
Chyba będę musiał wyłączyć trochę efektów. Przynajmniej cienie.
Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
I tak jest ich tutaj mało tak naprawdę.
Geralt, my...
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Mam przed sobą herbatkę.
Poczekajmy na resztę. Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca.
Vesemirze, mamy gości!
Zdecydowanie troszeczkę klatkują te animacje.
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Jeszcze trochę naprzykrzający się samouczek. Mam tutaj... O, właśnie. Pach. Dobra, mamy mieczyk.
Nie stój mi na drodze!
Jeszcze tam ktoś żyje?
Okej. Udało się nam zabić pierwszych przeciwników.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
E, zmniejszę trochę tą grafikę, wybaczcie. E, jakość cieni obniżymy. Nie są one za bardzo potrzebne. Natomiast mam nadzieję, że upłynni nam troszeczkę rozgrywkę.
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie próbować.
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Jeszcze sprawdzę, czy to Jarosław się podszywa pod magistra.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Merigold. Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy...
Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Okej. No to lecim. Naszą poje- pojedynkową misję. No. Całe sterowanie w walce sprowadza się tylko do naciskania przycisku w odpowiednim czasie. Pięknie wykończony.
Zadarłeś ze mną, więc gin!
No, trzeba przyznać, że jest to trochę krwawa gra. Dobra, silny przeciwnik. O, jakoś przeszło. Poprzednim razem, to znaczy przed chwilą, w tym miejscu mi się wysypała gra. Teraz poszło trochę lepiej.
Sukinsyn!
Mamy tam łuczników. Biegnij, Geralt, biegnij.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Dobra, przedostaliśmy się. Ktoś tu jeszcze jest ciekawy. Na co nas stać? Jestem ciekaw, kiedy będą jakieś znajdki. O, jest i coś w beczkach. Krzesiwo, pożywienie. Weźmiemy sobie.
Zadarłeś z salamandrą!
O ty!
Zadarłeś ze mną, więc gin!
Czy coś tu jeszcze mamy? O, możemy już ich... O, o. Widocznie tamci nic nie mieli przy sobie, dlatego nie mogliśmy ich przeszukać. Ciągle jeszcze poznaję tą grę, więc wybaczcie tam chwilowe zacinki.
Pani Modliszka?
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Triss, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Triss może mieć rację. Musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Mhm.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Leo na pewno da sobie radę.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Triss, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Klawisz I, tak?
Jakie właściwości mają eliksiry, które mi dałeś?
Grom to eliksir bojowy. Spowoduje, że twój organizm zacznie reagować tak, jakby nieustannie znajdował się w sytuacji ekstremalnej. Napięcie mięśni, adrenalina.
Rozumiem. Efekty uboczne?
Trudno się skoncentrować na obronie. No i kac. Jaskółka to po prostu eliksir leczniczy.
Dziękuję.
Okej, łykniemy sobie co nieco. Gromik. Hops. No, chodź tu. Tu coś leży. Wydawało mi się. Jak tam, gotów?
Jesteś gotów?
Tak. To twoja pierwsza prawdziwa walka?
Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Trzymaj się blisko mnie.
No dobrze, idziemy.